Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj w kuchni, więc to oznacza filmik kulinarny, w którym pokażę Wam, jak szybko zrobić przepyszną sałatkę z kurczakiem inspirowaną kuchnią indyjską. W tym miejscu bardzo bym chciała podziękować marce Patak's, ponieważ ten film powstaje właśnie we współpracy z tą firmą. A jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to już Wam wszystko wyjaśniam. Patak's to marka inspirowana Indiami. W gamie produktów znajdziecie gotowe sosy, aromatyczne pasty przyprawowe, produkty Free Step i mango chutney. Wszystkie są proste w użyciu, idealnie sprawdzają się do przygotowania przeróżnych dań. A będąc w temacie potraw, niedawno powstał ebook ze 150 przepisami na przepyszne potrawy, inspirowane właśnie kuchnią indyjską. Dania główne, zupy, sałatki, no i jedzenie typu fast food. Więc naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Dla zainteresowanych w opisie tego filmu zostawiam linka do posta na Facebooku Patak's Polska, który wystarczy skomentować, aby otrzymać darmowy dla wszystkich ebook, właśnie ten ze 150 przepisami. Więc myślę, że warto. A ja dzisiaj pokażę Wam przepis na sałatkę z kurczakiem tandoori, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, czego potrzebujecie i jak ją przyrządzić, to koniecznie zostańcie ze mną do końca. Będziecie potrzebować jednej piersi z kurczaka, około 150 g jogurtu greckiego, indyjski sos pomidorowy tandoori, miętę, sól i pieprz, limonkę, sałatę i dowolne warzywa. Ja wybrałam ogórka świeżego, pomidory i paprykę. Jak coś, składniki starczają spokojnie na dwie duże porcje sałatki, a przepis zaczniemy od przygotowania mięsa, ponieważ to nam zajmie najwięcej czasu. Dlatego pierś z kurczaka na początku umyłam, a potem zaczęłam ją oczyszczać. No i potem wystarczy ją pokroić, dlatego na początku przekroiłam kurczaka na dwa filety, które potem pokroiłam średniej wielkości kostkę, bardziej takie nierówne części, nie musi to być bardzo dokładne. Potem zabieramy się za przygotowanie marynaty, która składa się z pomidorowego sosu tandoori. Będziemy potrzebować 3-4 łyżki, ja użyłam około 3,5 i potem naprawdę wystarczy dodać tylko jogurt grecki, dwie łyżki, które stanowią około 50 gramów. Jak widzicie, marynata bardzo prosta, bo sos po prostu robi całą robotę. Teraz wszystko dokładnie mieszamy, żeby ta marynata była taka jednorodna, wszystko po prostu ładnie się połączyło, bo ostatnim krokiem w tworzeniu naszego mięsa tak naprawdę to jego dorzucenie do tej marynaty i dokładne wymieszanie, aby wszystko ładnie się połączyło, pokryło, ponieważ tak przygotowane mięso wystarczy teraz wsadzić do lodówki, aby się zamarynowało. Ja to zrobiłam przez godzinę, ponieważ to jest takie kompletne minimum, ale możecie też to zostawić w lodówce na noc.
Dalej zabieramy się za zrobienie mega orzeźwiającego sosu do sałatki. Myślę, że z tego przepisu skorzystam na pewno nieraz, bo się zakochałam w tym sosie. Do jego przygotowania potrzebujecie 100 g jogurtu greckiego, dodajemy trochę soli i pieprzu, do tego kilka listków mięty, które ja wcześniej umyłam i pokroiłam w mniejsze części. Możecie je równie dobrze porwać na mniejsze kawałki, bo nie trzeba tej mięty siekać. I do tego dodajemy pół sok z połowy limonki. Ja mam troszeczkę większą, więc dodam takie niepełne pół. I potem wystarczy wszystko dokładnie wymieszać, żeby ładnie się wszystko połączyło. Naprawdę <laughs> mega polecam Wam ten sos, chociażby sam sos przetestować, naprawdę. No i teraz zabieramy się za kolejne rzeczy z naszego przepisu, kolejne składniki, czyli warzywa. To, jakie wybierzecie, to jest naprawdę zupełnie zależne od Was. Wybierajcie to, co chcecie. Ja użyłam swój standardowy, ulubiony zestaw, czyli ogórek, papryka i pomidor, ale może być to w Waszym przypadku cebula czy cokolwiek naprawdę innego. I wystarczy wszystko pokroić w mniejsze części. Ja ogórka pokroiłam w plasterki i potem plasterki na pół, paprykę w kostkę, a pomidory w takie ćwiartki, coś w tym stylu. No i tak naprawdę już praktycznie kończymy, ponieważ teraz wystarczy wrzucić nasze zamarynowane mięso na rozgrzaną patelnię i je podsmażyć, ponieważ wystarczy, że przytrzymamy je na patelni, aż nie będzie surowe. Najlepiej włączyć patelnię, bardzo ją rozgrzać, mieszać cały czas. No i gotowe, bo teraz wystarczy nasz posiłek złożyć, więc na talerz wykładamy sałatę. Możecie też użyć jakiejkolwiek sałaty chcecie. Ja miałam gotowy miks sałat, na który wyłożyłam trochę warzyw. Na to też wyląduje oczywiście nasze mięso, więc połowę tej porcji wyłożyłam na sałatkę. No i potem oczywiście nie możemy zapomnieć o naszym sosie, którego też dodałam trochę na wierzch, takie ciapki z sosu zrobiłam. No i słuchajcie, tak się prezentuje nasza gotowa sałatka. Mega serdecznie Wam polecam, serio, od razu po nagraniu, ponieważ byłam mega głodna, ją zjadłam i wiem, co mówię, naprawdę pyszna, koniecznie spróbujcie. Tak się prezentuje gotowa. Voila!
To już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i odtworzycie przepis, który Wam pokazałam, albo inny z e-booka marki Patak's. A jeżeli już to zrobicie, to koniecznie strzelcie fotę i ją publikując oznaczcie mnie i markę Patak's. Dajcie w ogóle znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich filmów z jednym przepisem właśnie na film. Jeżeli tak, piszcie w komentarzach. Jeżeli film Wam się spodobał, dajcie koniecznie kciuka w górę. A ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!